Czy kiedykolwiek czułeś, że prawdziwe bogactwo jest na wyciągnięcie jednej modlitwy? Dziś mamy wyjątkową okazję, by połączyć się z tym źródłem nieskończonej hojności. W tej modlitwie dziękczynnej wspólnie będziemy pielęgnować postawę, która nie tylko dostrzega błogosławieństwa w naszym życiu, ale także je mnoży. Przyciąganie prawdziwego bogactwa nie polega jedynie na zdobywaniu więcej, lecz na głębokim dziękowaniu za to, co już posiadamy. Wyrażając wdzięczność, otwieramy bramy dla większego dobrobytu, pokoju i radości. Dlatego zapraszam Cię do przyłączenia się do tej transformującej duchowej podróży. Przygotujmy nasze serca, aby otrzymywać i dostrzegać każde błogosławieństwo, które zostało nam dane, wiedząc, że każdy moment wdzięczności to krok w kierunku pełnego i obfitego życia. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. pierwszy Tesaloniczan pięć, szesnaście osiemnaście. Ten fragment z jednego listu do Tesaloniczan zachęca nas do utrzymywania postawy ciągłej wdzięczności, niezależnie od okoliczności. Jest to wezwanie do uznania, że nawet w najtrudniejszych momentach możemy znaleźć powody do dziękczynienia. Praktyka wdzięczności nie tylko wzbogaca nasze życie duchowe, ale także otwiera nas na dostrzeganie i przyjmowanie obfitości, którą Bóg nieustannie na nas wylewa. Dziękując za wszystko, czynimy nasze ziemskie serca bardziej otwartymi na boskość, a ta otwartość jest prawdziwym kluczem do przyciągania prawdziwej obfitości. Wdzięczność przekształca to, co mamy, w wystarczająco dużo, a nawet więcej, przekształca wystarczająco dużo w obfitość. Panie, zgromadziliśmy się w Twojej obecności z sercami przepełnionymi wdzięcznością za Twoją nieskończoną dobroć. Każdego nowego dnia jesteśmy błogosławieni Twoją hojnością, która przewyższa nasze zrozumienie i oczekiwania. Za każdy oddech, każde przebudzenie, każdy krok, który stawiamy, dziękujemy Ci, bo wiemy, że wszystko pochodzi od Ciebie, źródła wszelkiego życia i miłości. Każdego ranka Twoje miłosierdzie odnawia się, dlatego podnosimy nasze ręce w uwielbieniu. Uznajemy, że nawet w najmniejszych szczegółach obecna jest Twoja ręka, która przemienia to, co zwyczajne, w niezwykłe. Z wdzięcznością świętujemy widoczne błogosławieństwa i te, które czujemy tylko w duchu, jak pokój, który przenika nasze istoty, i nadzieję, która rozświetla nasze ścieżki. Twoja obecność jest stałym światłem w naszym życiu, prowadzącym nas przez burzę i przynoszącym spokój. W każdej próbie Twoja łaska staje się bardziej widoczna, ucząc nas coraz większego zaufania do Twojej opatrzności.
W tej chwili wdzięczności podnosimy nasze głosy, aby wielbić Twoje imię, które jest godne wszelkiej czci. Dziękujemy za niezliczone razy, kiedy ratowałeś nas z trudności, pokazując, że każde wyzwanie jest okazją do świadectwa Twojej wierności i zdolności do przemiany chaosu w porządek. Z każdą przezwyciężoną trudnością nasza wiara się umacnia, a wdzięczność pogłębia, ponieważ dostrzegamy Twoją rękę w każdym rozwiązaniu. Dziękujemy, Ojcze, za każdą opatrzność, za każde uzdrowienie, za każdą odnowę w naszym życiu. Nauczyłeś nas, że prawdziwa obfitość nie mierzy się tym, co gromadzimy, ale tym, co potrafimy się dzielić. Niech nasza wdzięczność przejawia się w aktach dobroci i słowach zachęty, odzwierciedlając Twoją hojność wobec wszystkich. Niech będziemy świadkami Twojej hojności, odzwierciedlając Twoje światło w każdym naszym działaniu i słowie. Niech ten czas modlitwy wzmocni naszą wiarę i odnowi nasze zobowiązanie do życia zgodnie z Twoją wolą. Niech wdzięczność, którą dziś wyrażamy, zainspiruje innych do dostrzegania Twojej dobroci w ich własnym życiu. Codziennie dziękujemy, bo każdy dzień z Twoją miłością to błogosławieństwo, które zasługuje na celebrowanie z wdzięcznym sercem. Każdym aktem dobroci, który otrzymujemy, przypomina nam o Twojej nieskończonej łasce i miłosierdziu. Ojcze Niebieski, gdy rozważamy konkretne błogosławieństwa, które otrzymaliśmy, nasze serca wypełniają się wdzięcznością. Za każdego przyjaciela, który stał się rodziną, za każde spotkanie, które odmieniło nasze życie i za każdy uśmiech, który rozświetlił nasze dni, dziękujemy Ci. Twoja hojna ręka obdarzyła nas chwilami, które stały się cennymi wspomnieniami, wzmacniając naszą wiarę i miłość do Ciebie oraz do innych. W każdym wyzwaniu, które napotykamy, widzimy Twoją opatrzność w szczegółach, w codziennych małych cudach, które często pozostają niezauważone. Dziękujemy za zdrowie, które nas wspiera, za jedzenie, które nas odżywia i za dom, który daje nam schronienie. Każdy z tych darów jest świadectwem Twojej stałej troski, przypomnieniem, że nigdy nie jesteśmy sami, bo Twoja obecność jest wieczną obietnicą. Panie, dziękujemy za możliwości, które pojawiły się na naszej drodze, każda z nich to otwarte drzwi Twoimi rękami. Za każdy sukces i każde przezwyciężenie uznajemy, że to Twoja siła popycha nas naprzód. W każdym osiągnięciu, zarówno wielkim, jak i małym, widzimy odbicie Twojej chwały, rezultat Twojego błogosławieństwa, które umożliwia nam osiąganie nowych wyżyn. W tym momencie refleksji dziękujemy również za ludzi, którzy nas inspirują i wyzywają, byśmy stawali się lepsi. Za każdego mentora, każdego przyjaciela, każdego członka rodziny, który nas wspiera, nasza wdzięczność jest ogromna. Są błogosławieństwem w naszym życiu, kanałami Twojej miłości i łaski, które pomagają nam wzrastać i rozkwitać w każdej porze życia. Kiedy nadal rozważamy te błogosławieństwa, nasz duch przygotowuje się na przyjęcie jeszcze więcej Twojej łaski.
Z otwartymi sercami i przychylnymi umysłami zwracamy się teraz ku wyzwaniom, które pokonaliśmy z Twoją pomocą, uznając, że każda trudność, którą pokonaliśmy, umocniła naszą wiarę i przybliżyła nas do Ciebie. Ukochany Ojcze, uznajemy, że każde wyzwanie, z którym się zmierzamy, jest także okazją do zobaczenia w działaniu Twojej potężnej ręki. Dziękujemy za siłę, którą nam dałeś, by przezwyciężyć przeszkody, które wydawały się nie do pokonania. W każdej trudności Twoja łaska była wystarczająca, Twoja obecność była naszym przewodnikiem, a Twoje słowo naszą pociechą. Z wdzięcznością spoglądamy wstecz i widzimy, jak każda próba kształtowała nasz charakter i wzmacniała nasze zaufanie do Ciebie. Rozważając przeciwności losu, przypominamy sobie chwilę, kiedy odczuwaliśmy Twoją obecność, która uspokajała nasze lęki i ocierała nasze łzy. Dziękujemy za te momenty pocieszenia, które przypominają nam, że nigdy nie jesteśmy sami. Każde zwycięstwo nad strachem i bólem jest świadectwem Twojej miłości i mocy, wyraźnym dowodem na to, że z Bogiem możemy pokonać wszystko. Twoja wierność jest filarem, który podtrzymuje naszą nadzieję i dodaje nam odwagi. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że przemieniłeś nasze zmagania w życiowe lekcje, zmieniając każdą chwilę rozpaczy w historię odkupienia. Każde pokonane wyzwanie nauczyło nas odporności, pozwoliło nam przyjąć życie z większą mądrością i cieszyć się każdą błogosławieństwem z większą intensywnością. Dlatego nasza wdzięczność jest połączona z głębokim szacunkiem i podziwem dla Twojej suwerenności oraz zdolności do przemiany chaosu w porządek. Panie, za każdą łzę, która zamieniła się w uśmiech, za każdą ciemną noc poprzedzającą radosny świt, nasza wdzięczność się mnoży. Te doświadczenia wzmocniły naszą wiarę i pokazały nam, że prawdziwa siła pochodzi z zaufania Tobie. Z każdym doświadczeniem pokonywania przeszkód nasza wiedza o Twoim miłosierdziu i miłości pogłębia się, zachęcając nas do życia pełniejszego i bardziej wdzięcznego. Kontynuując tę podróż wdzięczności, zwracamy się teraz ku materialnym i duchowym zaopatrzeniom, które otrzymaliśmy. Dziękujemy za każdy dostarczony zasób, każdy akt dobroci, każde słowo zachęty, które nas podtrzymywało. Każdy z tych darów odzwierciedla Twoją nieskończoną hojność, przygotowując nasze serca na jeszcze więcej błogosławieństw i możliwości wzrostu. Miłosierny Ojcze, każdy zasób, który trafia w nasze ręce, jest manifestacją Twojej nieograniczonej hojności. Dziękujemy za bezpieczeństwo domu, za jedzenie na naszych stołach i za ubrania, które nas ogrzewają. Te materialne zaopatrzenia są świadectwem Twojej stałej troski i przypominają nam Twoją obietnicę, że zaspokoisz wszystkie nasze potrzeby według bogactw w chwale przez Chrystusa Jezusa. W chwilach niepewności te zaopatrzenia przypominają nam, że nigdy nie jesteś daleko i że Twoja opatrzność jest pewna. Poza materialnymi błogosławieństwami jesteśmy nieskończenie wdzięczni za duchowy pokarm, który wzmacnia naszą duszę. Dziękujemy za Twoje słowo, które jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce.
Za każdą chwilę modlitwy, która łączy nas głębiej z Tobą, i za każdy duchowy wgląd, który nas prowadzi i przemienia, nasze serca przepełnia wdzięczność. Te duchowe skarby karmią nasze istnienie i wyposażają nas do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. Uznajemy, Panie, że wszystko, co posiadamy i wszystko, kim jesteśmy, pochodzi od Ciebie. W momentach obfitości i w czasach niedostatku uczymy się bardziej polegać na Twojej opatrzności, a mniej na naszych własnych wysiłkach. Ta zależność uczy nas pokory i kształtuje nas, byśmy byli bardziej hojni i współczujący wobec innych. Niech zawsze patrzymy na nasze błogosławieństwa jako narzędzia do służenia innym i oddawania chwały Twojemu imieniu. Za każdy akt hojności, którego doświadczyliśmy, czy to poprzez przyjaciół, rodzinę, czy nieznajomych, widzimy odbicie Twojej dobroci w naszym życiu. Te interakcje zachęcają nas również do bycia kanałami Twojej łaski, hojnie dzieląc się tym, co otrzymaliśmy. Twoja ekonomia obfitości wyzywa nas do dawania z radością, wiedząc, że Ty uzupełnisz to, co zostało rozdane. Niech nasza wdzięczność objawia się w każdym akcie dawania, odzwierciedlając Twoją hojność i miłość. Gdy cieszymy się tym zaopatrzeniem, nasz duch pragnie dzielić się jeszcze bardziej tym, co otrzymaliśmy. Zapraszamy teraz do refleksji nad ciągłością wdzięczności, nawet w trudnościach, i jak każde wyzwanie jest okazją do uznania Twojej obecności i opatrzności w naszym życiu. Niech ta świadomość inspiruje nas do ciągłego poszukiwania większego dobra, służąc i kochając innych tak, jak Ty nas umiłowałeś. Panie, pośród zmagań i wyzwań nasza wiara jest często poddawana próbie, ale także wzmacniana. Dziękujemy za każdą próbę, która, choć trudna, uczy nas głębszego polegania na Tobie. Każde napotkane wyzwanie daje nam nową perspektywę na Twoją stałą obecność i niezachwianą siłę. Z wdzięcznością uznajemy, że nawet najciemniejsze chwile są kształtowane przez Twoją kochającą rękę. W każdej trudnej sytuacji znajdujemy okazję, by zobaczyć Twoją łaskę w działaniu. Dziękujemy za cierpliwość i wzrost, które wynikają z przeciwności, ponieważ każdy z tych momentów przygotowuje nas na przyszłe błogosławieństwa. Twoja mądrość jest doskonała i ufamy, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Cię miłują. Niech nasza wdzięczność trwa, nawet gdy okoliczności próbują zachwiać naszą wiarą. Uznajemy, Ojcze, że wdzięczność nie jest tylko na czasy radości i obfitości, ale także na chwile prób i niedostatku. Dziękujemy, że uczysz nas odporności, by znaleźć powody do wdzięczności, nawet gdy nadzieja wydaje się odległa. Niech nasze serca pozostaną otwarte i pełne wdzięczności, ponieważ każde doświadczenie jest częścią Twojego boskiego planu dla naszego życia. Niech nasza wdzięczność w obliczu trudności będzie świadectwem naszej wiary i zaufania do Ciebie. Za każdą łzę zamienioną w uśmiech i każdą noc rozpaczy przemienioną w świt nadziei, chwalimy Cię.
Te kontrasty życia przypominają nam, że Twoje światło świeci najmocniej w ciemności, zawsze prowadząc nas z powrotem do Twojej miłości i pokoju. Panie, gdy nadal nawigujemy po czasem burzliwych wodach życia, trzymaj naszego ducha zakotwiczonego w Twojej obietnicy, że nigdy nas nie opuścisz. Niech nasza podróż wiary będzie naznaczona wdzięcznością, która przekracza okoliczności, odzwierciedlając głębię naszej miłości i oddania Tobie. Niech ten duch wdzięczności przygotuje nas na jeszcze większą głębię i znaczenie błogosławieństw, które na nas czekają. Panie, patrzymy w przyszłość z sercami pełnymi ufności, wiedząc, że Ty jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Ten, który nas podtrzymał aż dotąd, będzie nadal dostarczał wszystkiego, czego potrzebujemy, aby iść naprzód. Nie boimy się jutra, ponieważ mamy Twoją obietnicę, że żadna potrzeba nie zostanie pominięta, a Twoja łaska wystarczy w każdej sytuacji. Każdy nowy dzień, który się rozpoczyna, przypomina nam, że Twoja wierność nie zawodzi, a Twoja obecność nigdy nas nie opuszcza. Dziękujemy za Twoją niezawodną wierność, za Twoją stałą obecność, która daje nam poczucie bezpieczeństwa i pokoju. Każdy krok, który stawiamy, jest podtrzymywany przez Twoją rękę, a każda decyzja, przed którą stoimy, jest oświetlana Twoją mądrością. Ojcze, wiemy, że Twoja miłość do nas przekracza nasze troski, a Twoje zaopatrzenie zawsze przychodzi w odpowiednim momencie. Dlatego wybieramy, by zaufać Tobie z pełnym przekonaniem i duchowym odpoczynkiem. Nawet gdy niepewności się piętrzą, utrzymujemy wzrok skupiony na Tobie, źródle wszelkiej obfitości i błogosławieństwa. Ty jesteś naszym schronieniem i twierdzą, tym, który zna nasze potrzeby, zanim jeszcze je wyrazimy. Dziękujemy Ci z góry za drzwi, które otworzysz, za rozwiązania, które zapewnisz i za cuda, które już przygotowujesz dla naszego życia. Nasza wiara odnawia się, gdy pamiętamy, że niczego nam nie zabraknie, dopóki kroczymy u Twego boku. Panie, prosimy, abyś umocnił naszą wiarę, abyśmy w czasach oczekiwania mogli spocząć w Twojej obietnicy ciągłej opieki. Wiemy, że każda pora roku ma swój cel i ufamy, że każdy moment nas kształtuje i przygotowuje na coś większego. Dziękujemy, że uzdalniasz nas do stawienia czoła temu, co nadejdzie, z odwagą i odnowioną nadzieją. Ucz nas żyć z pewnością, że masz dla nas większe i lepsze plany. Niech nasze życie odzwierciedla pewność, że w Tobie znajdujemy wszystko, czego potrzebujemy. Niech każdy krok podjęty w zaufaniu prowadzi nas bliżej Twoich celów i Twojej woli dla nas. A gdy idziemy tą drogą, nadal Cię wielbimy, bo wiemy, że Twoja dobroć i miłosierdzie będą nam towarzyszyć przez wszystkie dni naszego życia. Niech nasza ufność będzie niezachwiana, nawet w obliczu niepewności, ponieważ Ty jesteś naszą wieczną skałą. Wszechmogący Panie, wznosimy nasze serca w uwielbieniu dla Twoich atrybutów, które wzbudzają w nas nieustanne zdumienie.
Jesteś doskonałą miłością, która nigdy nie zawodzi, zawsze obecną w naszym życiu, nawet gdy jesteśmy rozproszeni lub dalecy. Jesteś miłosierny i współczujący, zawsze gotowy, by nam przebaczyć i odnawiać naszą siłę, gdy czujemy się słabi. W Twojej dobroci znajdujemy powód, by nieustannie Cię chwalić, ponieważ wszystko, czym jesteś, odzwierciedla doskonałość. Dziękujemy za Twoją nieskończoną mądrość, która prowadzi nasze drogi i daje nam jasność w najtrudniejszych decyzjach. Twoja wszechwiedza zapewnia nas, że nic nie umyka Twojemu kochającemu spojrzeniu, a Twoja wszechmoc przypomina nam, że wszystko jest pod Twoją kontrolą. Pocieszające jest wiedzieć, że Twoje plany wobec nas zawsze są dobre, nawet gdy nie rozumiemy tego, co dzieje się wokół nas. Twoja suwerenność daje nam pokój pośród chaosu. Uwielbienie Ciebie oznacza uznanie, że jesteś święty i sprawiedliwy, godzien wszelkiej czci i chwały. W Twojej świętości znajdujemy wzór, który inspiruje nas do życia w prawości, a w Twojej sprawiedliwości widzimy gwarancję, że wszystko stanie się zgodnie z Twoją doskonałą wolą. Niech nigdy nie przestaniemy wielbić Twojego imienia, ponieważ Twoja istota jest źródłem wszelkiego dobra, jakie znamy. Jesteś przykładem, który pragniemy odzwierciedlać w naszym życiu. Ojcze, jesteśmy wdzięczni za Twoją cierpliwość i wyrozumiałość, za to, że znosisz nasze słabości i prowadzisz nas z miłością, gdy zbaczamy z drogi. Jesteś Bogiem, który troszczy się o każdy szczegół naszego życia, od małych pragnień serca po wielkie wyzwania, z którymi się mierzymy. Ta troska inspiruje nas, by szukać Cię coraz bardziej, ufając, że Twoja obecność wystarcza, by wypełnić każdą pustkę. Gdy rozważamy Twoją wielkość, nasza dusza przygotowuje się do jeszcze głębszego uwielbienia Ciebie. Każdy Twój atrybut ukazuje nam więcej Twojego charakteru i przyciąga nas bliżej do Ciebie. Niech nasze słowa i czyny będą odbiciem Twojej chwały i niech nadal znajdujemy nowe sposoby, by Cię uwielbiać, gdy przechodzimy do kolejnych chwil tej modlitwy. Wieczny Ojcze, z sercami pełnymi wdzięczności oddajemy się całkowicie Tobie, uznając Cię za źródło wszystkiego, czym jesteśmy i co mamy. Twoja obecność w naszym życiu daje nam pokój i cel, a Twoja bezwarunkowa miłość motywuje nas do chodzenia w posłuszeństwie i wierze. Wiemy, że nasze życie należy do Ciebie, dlatego oddajemy każdy sen, każde pragnienie i każdy plan w Twoje potężne ręce. Jesteśmy głęboko wdzięczni za Twoje miłosierdzie, które każdego dnia nas ratuje i prowadzi ścieżką prawości. Dziękujemy za łaskę, która daje nam siłę do pokonywania trudności i za cierpliwość, która pozwala nam wzrastać we właściwym czasie. Twoja wierność jest fundamentem, na którym budujemy naszą ufność, a Twoja dobroć jest powodem, dla którego nadal wielbimy Cię z zapałem.
Gdy oddajemy się Tobie, błagamy, aby nasze serca pozostały otwarte na przyjęcie więcej Twojej miłości i prowadzenia. Niech będziemy kształtowani według Twojej woli i używamy każdego błogosławieństwa, które otrzymujemy, aby uwielbiać Twoje imię. Pomóż nam być narzędziami pokoju i radości na świecie, rozprzestrzeniając Twoje światło na wszystkich, których spotykamy. Niech nasze życie będzie żywym odbiciem Twojej dobroci. Wielbimy Cię, Panie, nie tylko za to, co czynisz, ale za to, kim jesteś, Bogiem miłującym, sprawiedliwym, wiernym i wiecznym. Jesteś godzien wszelkiej chwały i uwielbienia, a naszym największym pragnieniem jest żyć, aby Cię zadowolić. Niech w każdym naszym czynie Twoja obecność będzie widoczna i niech nigdy nie zapomnimy o przywileju bycia w komunii z Tobą. Jesteś centrum naszego życia i powodem naszego istnienia. Niech nasze uwielbienie trwa każdego nowego dnia, przemieniając nasze działania w ofiary chwały dla Ciebie. Niech wdzięczność zasiana w naszych sercach dziś wzrasta i rozkwita, przynosząc owoce dobroci i wiary. Wiemy, że Twoje dzieło w nas dopiero się zaczyna i dziękujemy Ci za każdą obietnicę, która jeszcze się spełni. Z tą pewnością kontynuujemy modlitwę, gotowi Cię słuchać i podążać Twoimi ścieżkami. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Albowiem Twoje jest królestwo, moc i chwała na wieki. Amen. Drodzy bracia i siostry, dziękuję, że jesteście ze mną w tej chwili wiary i wdzięczności. Jeśli ta modlitwa dotknęła waszego serca, zostawcie w komentarzach intencje lub podziękowanie, które chcielibyście się podzielić. Stwórzmy razem łańcuch modlitwy, który łączy nasze serca i wzmacnia naszą wiarę. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, aby nie przegapić żadnej okazji do duchowego wzrostu i życia bliżej Boga. Nie zapomnijcie aktywować dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia o naszych kolejnych modlitwach, ponieważ każdy dzień przynosi nową szansę na wspólnotę z Ojcem. Na zakończenie pomyślmy, jakie błogosławieństwa najbardziej naznaczyły wasze życie. Jak możecie wyrazić jeszcze większą wdzięczność za nie w swoim codziennym życiu? Odpowiedź na te pytania może otworzyć nasze oczy na obfitość, którą Bóg już nam dał. Teraz pojawiają się dwa filmy na ekranie, aby kontynuować ten moment wspólnoty i refleksji. Wybierz jeden z nich, aby kontynuować swoją duchową podróż. I pamiętajcie, jutro czeka na was kolejna modlitwa. Mam nadzieję, że spotkamy się tu ponownie, aby wzmocnić waszą duchową drogę. Niech Bóg obficie błogosławi wasze życie. Amen.